Halo, halo, cześć, siemano, witajcie, z tej strony Lukasobo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Oczywiście jest seria Od początku do majątku. No i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, no po takiej krótszej przerwie, ponieważ nie było filmów na moim kanale aż tydzień, ale dzisiejszym dniem, czyli sobotą, kiedy dostaniecie ten odcineczek, już zaczynamy znowu z powrotem odcineczków i pewnie te odcineczki będą tak cały czas pojawiały się tak jak wcześniej, albo nawet może dzień w dzień, ale to akurat jeszcze zobaczymy. Dzisiaj na samym starcie odcineczka chciałbym wam serdecznie podziękować za pomoc w bicie 100 subskrypcji na moim kanale. Jest mi bardzo miło, że no, osiągnęliśmy to. No jestem oczywiście wdzięczny każdej osobie, która właśnie te 100 że każdej osobie, która te 100 subskrypcji pomogła mi wbić. Więc serdecznie, serdecznie dziękuję każdej osobie, która mnie subskrybuje. A jeśli ktoś mnie nie subskrybuje z was, to zapraszam właśnie do subskrypcji albo zostawienia łapeczki w górę pod filmem, to też by było spoko. No i o to serdecznie w sumie proszę, może nie, że proszę, no ale fajnie by było, gdybyście właśnie zostawili. No i oczywiście teraz lecimy po 150 subskrypcji. Czy się uda, no zobaczymy, no ale miejmy nadzieję, że się uda. Dobrze, jak widzicie, dzisiaj już mówiąc o farmingu, dzisiaj zaczynamy takim akcentem, kiedy no, mamy grudzień, to po pierwsze, 8 rano i Vistula, która jest postawiona na lawecie, bo gościu przyjechał lawetą, żeby no pożegnać się niestety z tą Vistulką. No, na ten czas w końcu nadszedł, bo no, już planowałem w sumie, o, proszę bardzo, renówką przyjechał. Na ten czas, kiedy ta Vistulka się będzie z nami żegnała, już dawno w sumie planowałem. Więc no dzisiaj niestety na ten dzień przyszedł. Pieniążków całkiem sporo dostaliśmy za nią, a czy całkiem sporo, no nie wiem, no za taki kombajn no całkiem moim zdaniem dobre pieniążki, ponieważ była w całkiem dobrym stanie moim zdaniem. Pieniążków za tą Vistulkę dostaliśmy około 15 tysięcy tam z groszami, chyba 14 950 dokładnie. Więc tyle pieniążków nam za tą Vistulkę ten facet zapłacił. No ten facet, tego faceta nie ma w sumie teraz. Znaczy no jest facet, ale proszę bardzo, tutaj poszedł Tomku na kawkę. Tam żonka mu zrobiła, tak, ja nie mam żony niestety, ale tam ten, sąsiadka przyszła, no to sąsiadka mu robi kawę. Tak by tam jej słyszałem, a co robił dokładnie, to tam się nie wtrącam. No i dzisiaj oczywiście ta Vistulka oczywiście się dzisiaj z nami żegna, więc ten facet pewnie będzie zaraz wjeżdżał, ale no my, że jest no, grudzień, trzeba zacząć sprzedawać nasze plony. Jak widzicie, dzisiaj 30 jest podpięta do przyczepy, również jest podpięta 40 do przyczepy, no i Władek. Spowodowane jest tym oczywiście, że no dzisiaj trochę tego wywozu jest.
Dlatego postanowiłem, że pożyczę od sąsiada przyczepy, właśnie tą przyczepę. No i właśnie to możecie się zapytać, skąd ta przyczepa. Dlatego stąd ta przyczepa, dlatego że pożyczyłem od sąsiada jednego, ponieważ sąsiadowi nie była potrzebna bardzo na dzisiaj. Więc postanowiłem, zapytałem się po prostu, czy bym mógł pożyczyć, a powiedział gościu, że jasne, nie ma problemu, że jak chce, to sobie, żebym to sobie tą przyczepę oczywiście wziął. No i akurat jestem wdzięczny temu sąsiadowi, bo akurat dzisiaj na pewno robota nam szybciej pójdzie dzięki temu. Mam nadzieję, że nie będzie mnie za głośno słychać, chociaż nie powinno, ale no zobaczymy, oczywiście po nagraniu, ale miejmy nadzieję, że nie. Dzisiaj proszę bardzo, o, dlatego sobie najpierw, no oczywiście też musiałem tam paru pracowników zatrudnić, dlatego proszę bardzo, Władkiem wyjedziemy sobie na asfalt. O. I zatrudnimy pracowniczka, przejedź do elewatora, bo tutaj oczywiście dzisiaj będziemy sobie sprzedawać. Dobra, niech wjedzie sobie tutaj. Więc sobie pozwolimy po prostu tych pracowników używać. No jeśli taka funkcja jest na te pracowniki, no to oczywiście trzeba oczywiście z niej korzystać. Również zrobimy to samo z 40, bo no oczywiście no, trzeba to, jak mówiłem, wykorzystywać. Że jeśli taka opcja jest, czekajcie, a jakby, ciekawe, czy dałoby radę stąd puścić, dałoby radę? No ja dałoby radę, no to nie, to jedź sobie stąd. No. Ona może być ciężko, jak mamy 40. Nie, nie dojedzie, nie pojedziesz, dobrze, dobrze. Tu 40 może mieć ciężko akurat, ponieważ z takich rzeczy, że no ta przyczepa jest akurat całkiem, całkiem spora. No bo spora, no 6700 wchodzi, więc no może nie jest to jakoś wybitnie duża przyczepa, ale tak czy siak jest całkiem spora, tak jak mówię. Więc proszę bardzo, o proszę bardzo, my tutaj 30 sobie podjeżdżamy, bo dzisiaj sobie 30 pojeździmy z wywozem. Oczywiście to będzie jeden kursik, no też po to mam 3 ciągniki w kursie, ponieważ żeby no, pojeździć każdym, to też o to chodzi. Tylko ja chciałem sobie proszę bardzo zapełnić, bynajmniej żeby zaczęło się zapełniać, nie wiem czy to szybko napełnia się czy nie. O, proszę bardzo, no zobaczymy zresztą, dobra, jęczmień. No, praktycznie za jednym razem cały jęczmień idzie. Proszę bardzo, niech to się nasypuje, a my przez ten czas, dawno w sumie nie było takich rzeczy jak obrządek u krów, czy tam kur, no, jak, no gdzie tam może być, dlatego sobie pierw zaczniemy karmić zwierzątka. Dziś sobie pokarmimy zwierzątka oczywiście samym sianem, bo nic innego nie mam. Czekajcie, tu jest soja, tu jest owiec, ale nie, owcem nie można zakarmić, kurde, ty. Mam tu poworkowany gdzieś jęczmień? Na górze, o. Dobra, jest. O, będę trzeba poworkować trochę jęczmienia wtedy. O, proszę bardzo. Więc dzisiaj ojej, sobie na samym... Kurde, lecę, tam gdzieś mi nasypało, nie wiem gdzie. Więc dzisiaj sobie na starcie nakarmimy sobie wszystkie zwierzątka. No nie wszystkie, bo świnki nie będziemy karmić, ponieważ świnki są nakarmione. Postanowiłem, że takie coś zrobimy karmienie, ponieważ po pierwsze dawno nie było.
A po drugie, to trzeba powiedzieć, czekajcie, zamknę ten garaż, bo będzie lepiej mi się schodziło tymi schodami. A po drugie, pewne zmiany nas będą czekać w kolejnym sezonie. No, jak widzicie, mamy 40 tysięcy na koncie, więc to jest naprawdę duża suma. Ale no, ta suma się na pewno na dzisiejszym odcineczku już zmieni. No i pewnie na kolejnych odcineczkach też się zmieni, ponieważ pewnie na wiosnę, no na późniejszą wiosnę, to mogę wam od razu powiedzieć, nastanie taka rzecz, że na pewno będzie nowy nabytek, tak jak ten paszowóz. To mogę w stanie powiedzieć, bo tam wyczaiłem już jeden paszowóz, nie będzie to jakoś duży, więc do 30 będzie całkiem w miarę w miarę. No ale to akurat zobaczycie dopiero na kolejnym odcineczku, znaczy na kolejnych odcinkach, bo nie mówię, że to będzie na ten. Więc proszę bardzo, więc trochę pójdziemy w co innego. No jeśli pójdziemy, kupimy ten paszowóz, kupię ten paszowóz, no to oczywiście to będzie świadczyć, że będziemy musieli pójść w kiszonkę. No bo jednak no Temera robić bez kiszonki no to tak średnio. Więc mogę wam od razu powiedzieć, że pewnie, że w tym sezonie również pójdziemy w takie coś jak kiszonka. Więc no te kiszonki wyczekujcie. Pewnie to będzie z przyczepy samozbierającej i oczywiście z kukurydzy, też nie będę ukrywał, bo chyba już na innym odcinku się wygadałem. Tak czy siak, więc już nie będę absolutnie ukrywał, ale po prostu pójdziemy również w... Czekajcie, jeszcze słomę dorzucimy oczywiście. Pójdziemy również w kukurydzę w tym sezonie, więc pewnie sieczkarnia na jesień będzie kupywana, albo po prostu wypożyczana, ale to zobaczymy, bo jeden sąsiad ma, więc może tam z sąsiadem się dogadam, no ale zobaczymy, jak to jeszcze wyjdzie. Więc taki plan by na ten sezon, że no jednak ten Temer, paszowóz, spoko by było, gdyby człowiek oczywiście zakupił. Proszę bardzo. My sobie tutaj dorzucimy, o proszę bardzo. No i oczywiście jeśli kupimy ten paszowóz, to oczywiście to będzie świadczyć o tym również, że większa wydajność będzie tych krów. O, proszę bardzo, tutaj nasz byk, który, no, byczek Fernando. Byczek Fernando, który przyjechał na mięso produkowania, tylko czemu tylko jest jeden? No ale może dlatego, że więcej też nie ma zwierząt, żeby po prostu lagów nie było. Tak pewnie jest. Dobra. Czy mi się to napełniło? Napełniło mi się. Krówki mamy mniej więcej ogarnięte. Słomę będę musiał dorzucić, ale mniej więcej spoko to wygląda. No teraz akurat spoczko, że te krowy znowu zaczęły mi produkować... Ojej, zgasiłem 30. Spoko, że teraz krowy mi zaczęły znowu produkować mleko, więc też jakiś przychód dzienny jest, więc to jest akurat całkiem, całkiem spoko. I pewnie no całkiem dobre pieniążki zarobimy z tego, bo około 1000 na przewinięcie, więc naprawdę do wiosny, czyli aż do marca, bo w marcu będziemy musieli już zacząć troszeczkę z robotą, bo oczywiście jest do siania pszenica na polu tam, gdzie po kartoflach, więc tam oczywiście już trzeba w marcu wjeżdżać z uprawami, żeby oczywiście uprawić to pole. No i oczywiście tam posiać, no pewnie rozsiać nawóz też było spoko. I oczywiście posiać takie rzeczy jak, posiać takie oczywiście rzeczy jak pszenica. Zobaczymy, jak dzisiaj 30 sobie da radę. Pewnie będzie się męczyć, no ale zobaczymy.
Zobaczymy, jak to wyjdzie. No też czemu ma jakiś problem z rozpędzeniem się. Ale no to akurat nie wiem, czemu tak jest. No nieważne, a proszę bardzo, po lewej stronie nasza pszeniczka rośnie już, co była siana na jesień, było tak, dokładnie, była siana na jesień, ta pszeniczka. Tutaj po lewo oczywiście rośnie, to na jesień była oczywiście siana. Więc całkiem spoko to wygląda. No niestety jakieś chwasty są, no ale oczywiście po oprysku, bo oczywiście pryskaliśmy chyba nawet na ostatnim odcineczku. Więc pryskane było. No ta 30 teraz w tym momencie wygląda trochę beznadziejnie, jakieś tak ubrudzona tym śniegiem jakby. Ale no niestety ta 30, no chyba jeden z największych minusów, że no jednak jak się brudzi, to już się tak brudzi, że to idź pan, no właśnie, nie będę mówił brzydko jak. Że no po prostu jak ta 30 się brudzi, no to sami w sumie widzicie, jak no brzydko się moim zdaniem ubrudziła. Brzydko się ubrudziła, no ale no nie jest fajnie to wygląda moim zdaniem, jak tak śnieg jest obklejony do wszystkiego. No szkoda, że no, moim zdaniem tak nie powinno wyglądać, no ale trudno się mówi, tak niestety jest i inaczej w sumie nie będzie. Więc dzisiaj pierw pojedziemy sobie oczywiście posprzedawać ten jęczmień, bo to jest jęczmień posiany, tak jest. I później sobie oczywiście jak i w sumie podejrzewam, że na powrocie, jak będziemy już wracać do oczywiście na gospę, zajedziemy sobie na pole i oczywiście kupimy sobie nowe pole. Bo tak jak mówiłem, nowe pole chciałem, żeby kupić i dlatego też na pewno dzisiaj kupimy sobie to pole. I dlatego też mówiłem, że po prostu te pieniążki nie będziemy mieli około 400 tysięcy, tylko po prostu będziemy mieli tych pieniążków oczywiście mniej. Więc ten stan konta się na pewno zmieni. Jak mam jeszcze tutaj rzadko jeżdżę, to strasznie, to naprawdę rzadko. Może kurde, nie pamiętam, kiedy tu ostatnio byłem, ale no dobrze, dobrze, od czasu do czasu się tak przejechać, to w sumie gitarka. Czekajcie, ile mam jeszcze tam 4750, tak? Czyli pojadę, czyli tak, teraz jeszcze Władek pojedzie jeszcze raz zestawem tym co właśnie teraz jest. To Władek sobie pojedzie. 30 pojedzie sobie z ziemniaczkami, bo dzisiaj no akurat wywóz na pełnej jest. A my przy tym czas pewnie pojedziemy sobie jeszcze kupić, no zobaczymy, jak to wyjdzie jeszcze, nie? Ale no akurat no dzisiaj akurat jest taki dzień, że naprawdę z tym wozem jest bardzo dużo roboty. Chciałem wynająć jednego gościa, który by taki gościu jeździ kamazem by wywoził ziemniaczki, bo akurat chciałem na ziemniaki go wypożyczyć. No ale no niestety no nie udało się. Oczywiście to byłby kolega Konrad, serdecznie pozdrawiam, jeśli to ogląda. Więc to po prostu Konrad pewnie by to grał. No w sumie też możecie tam wpaść, tak w sumie pomyślałem, ale oczywiście zapraszam do niego, link w opisie oczywiście. No i wracając do tego, no to pewnie by mi chłopak pomógł trochę i pewnie by wywoził mi te ziemniaki. No ale niestety no nie udało się z dołączeniem na serwer, ponieważ jeśli bym miał, jakbym miał nawet dołączyć, to bym musiał praktycznie 90% modów, no może nie 90%, przesadziłem, ale gdzieś z 80 modów, dobra, oni tak szybko ważą, oni wiedzą, jaki zestaw mam, ile waży, więc nawet nie było trzeba się ważyć.
Ale no dużo, no około 80% podejrzewam, że wszystkich modów bym musiał odznaczyć, żeby po prostu żeby Konrad po prostu wystąpił w tym odcineczku. Więc też moim zdaniem to nie było sensu, żeby tak po prostu robić, bo no podejrzewam, że tej 30 nie było, bo akurat musiałem akurat wszystkie 30, oczywiście wszystkie 30 bym musiał odznaczyć. No a jednak trochę tej roboty by było przy tym wtedy, a mi się zbyt bardzo pewnie by nie chciało, bo jakby mi się chciało, to pewnie bym to robił, ale że mi się troszeczkę też nie chce, no to też po prostu tego nie robiłem. A proszę bardzo, za pierwszą przyczepę z za 5000 litrów tego jęczmienia, tak? Tak, jęczmienia. Dostaliśmy 3400, więc całkiem spoko pieniążki, jak za jeden zestaw. Więc jak za to wszystko teraz będziemy sprzedawać, no to też całkiem spoko pieniążki dostaniemy. Tylko ja wyjadę sobie na dróżkę już tą 30 i sobie po prostu ją, tą 30 puścimy. Aby po prostu wracała do domu. Co możecie się spytać, nie wiem, czy kogoś to interesuje w ogóle, no ale jeśli by kogoś to już interesowało, to pewnie możecie zapytać, ojej, czemu tak długo odcinków nie było? No już, proszę bardzo, mówię wam, czemu tak długo odcinków nie było. Czekajcie, zwolnimy sobie tego gościa. A nie, on jest zwolniony już, gitara. Czemu tak odcinków nie było? Bo odcinków nie było przez ten tydzień. No z pewnych powodów, jakich jest oczywiście, po pierwsze szkoła, a po drugie na początku tygodnia troszeczkę mnie złapało choroba, więc też, znaczy może choroba, no trochę źle się czułem, więc też mi się nie chciało nagrywać, więc postanowiłem, że sobie ten tydzień odpuszczę. Akurat taką sobie małą przerwę zrobiłem, ale chyba, no najprawdopodobniej teraz, czyli ten odcineczek, kiedy macie to w czwartek, przepraszam, w sobotę, podejrzewam, że jutro, czyli w niedzielę, zapraszam Was na kolejny w sumie filmik, bo taki mini maraton będę chciał zrobić, bo za to, że to nie było tych odcinków, to też jednak się Wam troszeczkę należy. No, czy ktoś mnie ogląda jakoś mocno? Nie wiem. Jeśli ktoś nawet dotrwał do tej minuty, no to oczywiście może coś napisać w komentarzu, czyli nie wiem, no na przykład waga, no wtedy będę wiedział, proszę bardzo, waga, ważymy się w tym momencie. Jak cię kręcę? Wypadek jest cięższy niż 30. Wow. Aż ja w szoku jestem. No ale może i tak być. Ale tak jak wracamy do tego, no to jeśli ktoś dotrwał do tej minuty, to piszcie w komentarzu waga. Tak czy siak, nawet jak nie napiszecie, to przypnę serduszko. Ale po prostu, bo chcę wiedzieć, czy dużo osób po prostu na przykład do takiej minuty dociera, czyli no praktycznie no większej połowy oczywiście filmiku. Więc jeśli ktoś dotrwał, no to serdecznie może ktoś napisać. To by było całkiem spoko. No też by człowiek się dowiedział, ile osób właśnie dociera do takich minut. Czy się w ogóle opłaca nagrywać takie dłuższe odcinki. Wiem o tym, że raczej to nie jest opłacalne, żeby nagrywać na samym starcie duże filmiki długie, na przykład, czyli po te 30 minut, ale no niestety tak jakoś się przyzwyczaiłem i po prostu z tej gierki, czyli farminga, no to tak jakoś inaczej nie potrafię nagrywać, nie? No, na przykład z jakimiś cięciami, nie?
Akurat w tej grze chyba o to chodzi, żeby pokazywać całą rozgrywkę niż ten. No dzisiejszy odcinek no całkiem, całkiem nudny pewnie będzie. No dlatego, że oczywiście są te sprzedaże. No ale moim zdaniem może nie będzie aż tak tragiczny. No, miejmy taką nadzieję, chociaż nie wiem, co sądzicie o tym, ale no, miejmy nadzieję, że nie. Dobra, my sobie oczywiście jedziemy sprzedać, bo oczywiście nasze zadanie to jest najważniejsza rzecz. Mamy już 16 minutkę, a my praktycznie nic nie zrobiliśmy, znaczy dopiero sprzedaliśmy nawet nie cały jęczmień. I dopiero co z ziemniakami. Podejrzewam, że sobie odpuścimy troszeczkę temat, bo no, chciałbym wywieźć to przyczepę i jeszcze pojechać, no i oczywiście kupić pole. To też jest jedna z ważniejszych moim zdaniem rzeczy. I również zrobić takie rzeczy jak kupić właśnie te pole i no pojechać jeszcze z jednym zestawem z, o proszę bardzo, z, wypadło mi z głowy oczywiście z takimi rzeczami jak, co ja chciałem powiedzieć, z takimi rzeczami jak, ojej, wypadło mi z głowy, jak z owsem, o, jak z owsem, bo to 40 chcę się przejechać, bo tam jest owiec oczywiście do sprzedania, chyba idealnie, jeśli się nie mylę, idealnie zmieści się na tą przyczepę. No ale jak nie zmieści się, czyli coś tam zostanie, oczywiście resztki, no to oczywiście sobie to popakuję w worki. Workowice mam to po pierwsze, a po drugie sobie popakuję w te worki. No ponieważ oczywiście później, czyli na wiosnę będzie można wykorzystać to pod tym względem takim jak oczywiście, pod tym względem takim jak, ojej, wypadło mi z głowy znowu, co ja chciałem powiedzieć, pod tym względem takim jak oczywiście przy siewach, tak, bo siewów też trochę tego owsa będziemy mieli, no ale zobaczymy w sumie jak to tam wyjdzie. W sumie jak to tam wyjdzie. No dzisiaj akurat, no patrzę, ale na mieście strasznie mały ruch, aż jestem w szoku. No ale akurat do tego, że został włączony ruch uliczny, ponieważ jeśli na tej mapie, żeby działały dobrze pracownicy, którzy jeżdżą oczywiście po tych drogach, no to stety, bo niestety, ale ten ruch uliczny trzeba niestety włączać, ponieważ jeśli jest włączony ruch uliczny, to po prostu te pracownicy, którzy jeżdżą tymi ciągnikami teraz, na przykład przyczepami, to po prostu by się blokowali, dlatego postanowiłem, że wyłączę, bo też nie chcę się wkurzać, żeby samemu to wszystko robić. Bo podejrzewam, że jakbym to sam miał to wywozić wszystko, no to do tej 20 minuty pewnie, która już jest, pewnie by mnie wywiózł, dopiero bym wywiózł może drugą przyczepę, tak? A teraz bądź szczerzy, za jednym razem wywieźliśmy no, praktycznie cały jęczmień, więc to jest akurat całkiem spoko. Więc akurat całkiem, całkiem spoko, że tak to mniej więcej wyszło. Pewnie 30 już pojedzie z ziemniaczkami. Władek jeszcze pojedzie właśnie z jęczmieniem, bo ten resztka jęczmienia to zostanie w tym silosie. Oczywiście zostanie dla kurek, bo będzie trzeba poworkować, bo tak dobrze teraz zwróciłem uwagę sobie, jak karmiłem oczywiście w tym odcineczku. Więc po prostu troszeczkę tego jęczmienia będzie trzeba zostawić, żeby po prostu te kurki miały co jeść, więc taki jest bynajmniej plan, ale zobaczymy jak to wyjdzie.
Kurde, dzisiaj tak patrzę, ale jestem strasznie rozgadany w tym dzisiejszym odcineczku, no ale w sumie dobrze, nie? Może czasami plecę głupoty, ale całkiem, całkiem chyba spoko, nie? Miejmy nadzieję, że się jakoś nie drę na odcineczku, bo dawno nie nagrywałem i nie wiem, coś tam podmieniałem w OBS-ie, ale nie wiem, czy to był dobry pomysł, czy nie. Oczywiście dojeżdżamy do tego gospodarstwa, oczywiście do nieszczęsnego gospodarstwa, na którym stoi niestety ten Renault, przez którego naprawdę mam spadki FPS-ów i to straszne. A nie, dobra, to nie trzeba go ominąć, ale że no chciałem, żeby to, no jednak jak już jest ta Vistula, to żeby po prostu, żeby niby imitowało, że jakiś gościu przyjechał, to po prostu te Renault sobie no, wypożyczyłem, żeby po prostu tak postało. No i moim zdaniem całkiem spoko to wygląda, ale tak czy siak trochę niestety trzeba wytrzymać z tym, że no jednak te FPS-y są i to strasznie, strasznie małe niestety przez to, no ale jakoś damy sobie po prostu radę. Dobra, od razu sobie nastawimy, aha, nastawione jest to. Już to miałem pewnie dobra, wyłącz te światła, bo te światła mnie wkurzają już. A więc pewnie sobie przed odcineczkiem nastawiałem tą, jak to się nazywa? Nie wiem. No, te dziadostwo, no. No, tym co teraz podjeżdżam, nie? No to pewnie poza odcineczkiem to ustawiałem, chociaż nie pamiętam, no ale pewnie tak by było. Dobra. Dobra, zgaśmy, bo to akurat ona strasznie długo, długo... Ojej. Nie wiem, tu jest strasznie kamera zwalona, nie? Sypie to. Patrz, sypie, dobra. No to niech sypiemy przez ten czas, oczywiście sobie zapełnimy w łapka i oraz 30. Więc to akurat spoczko by było. Gdyby właśnie człowiek takie coś zrobił. Wiecie, trochę będzie trzeba cofnąć, bo tutaj surem się chyba nie wykręcimy, a też nie ma co urwać tego tura. No bo to zbyt fajne by nie było na pewno. Na pewno, chyba, no na pewno, akurat jestem pewny, nie? No, tak przynajmniej sądzę. Że to zbyt fajne by na pewno by nie było, jakby człowiek urwał turę. Ale na szczęście raczej takie coś się nie stanie. No teraz jest akurat przekichane pod względem wjazd, czy no, wjazd, no, branie tych ziemniaków, że no niestety to najgorsze jest z wykręcaniem. Że no niestety tutaj akurat no, całkiem spore, nie wiem czy to, chociaż ty, jakby tutaj, patrz, tutaj może się zmieszczę jeszcze. Jakby człowiek się zmieścił, to by był zadowolony strasznie. No, to akurat renówka to, no nie wypał, nie wiem. Czy generalnie tak już mówić coś o modach polskich, znaczy w ogóle o modach. Kurde.
Czekajcie, żeby usunąć. Nie rozumiem, po co robić modów, których tak czy siak... O, czekaj, czekaj. Po co robić mody? Czemu? Czekaj. Po co robić mody, które tak czy siak w sumie... Jakbym to rzekł... Czekaj, jakby człowiek podajnik ten usunął, to może by było lepiej podjeżdżać, nie? Tak to teraz pomyślałem. Czekajcie. A po co robić mody, z których tak czy siak, o, to tu syp, o. No trochę głupio jest to zrobione, ale zawsze jakiś tam pomysł jest. Dobra. Pozwólcie, bo nie chce mi się już bawić, bo już akurat mam troszeczkę dość. Wracając do tego, to nie rozumiem ludzi, po co robić mody, które tak czy siak nie działają, tak? Bo to jest akurat moim zdaniem tak trochę bez sensu, ale no. Ale... Czy mam rozumieć, że to nie zadziała, tak? No jak nie zadziała? Przecież prawie... Niby nie testowałem tej. Nie, czekaj, testowałem, ty, bo to już drugi sezon. Drugi sezon? No wiadomo, to drugi sezon już. Dobra. Czyli chyba sobie dzisiaj nie powywozimy, będzie trzeba to ogarnąć później. No ale trudno się mówi, czekaj, to się nasypało. O, już koniec. Ile tego wsadało, taki zapytam. Dobra, wyłącz to. No, tylko tyle? Czekaj. Czekaj, czekaj. Które to było pole? Ja, przecież tego owsa powinno być więcej. Oż ty w mordę, oni nam ukradli w ogóle. Ty no, ja głupi jestem czy jak? Tylko owsa było 3 razy więcej. No dobrze, czyli jeszcze tego i tego nie wywozimy, dlatego sobie... Ojej, ta Vistula też jakoś się przekrzywiła, no nieważne, czyli sobie jeszcze pojedziemy raz z, proszę bardzo, jęczmieniem, trudno się mówi. Chociaż nie, już więcej nie będziemy nagrywać, bo to też nie ma sensu, już raz pojechaliśmy. Ale mnie okradli znowu. Kurde, to jest masakra w tej serii, nie? Co odcinek mnie okradają, nie? Masakra. Względem. Pewnie całej sumie, no, resztę pieniążków, jak zarobimy oczywiście, dowiecie się pewnie w kolejnym odcineczku, albo nawet w opisie już pewnie dowiecie się, bo w opisie oczywiście będzie już napisana na pewno suma, stan konta, jaka będzie po oczywiście skończeniu całej oczywiście Całego cyklu oczywiście sprzedaży tych plonów, a ja sobie biorę, wezmę to czy nie wezmę, bo trzeba jeszcze mod włączyć, Pudzian. Włączyłeś się, Pudzian? Nie włączyłeś się. O, proszę bardzo, włączymy sobie Pudziana. Bierzemy łowełyk. Dawno rowerykiem nie jechałem na odcineczku, no ale w końcu trzeba. No i lecimy oczywiście sobie kupić nowe pole. Więc kurka, rurka sobie zapalamy. Jadę. Akurat ten sezon strasznie był długi, bo znaczy może nie tyle co odcinkowo, co bardziej już realnie patrzeć. No to ten sezon trwał aż 2 miesiące, nawet więcej. Kurde, mam dzisiaj 24, czyli bynajmniej kiedy to nagrywam, nie? To tak idealnie wypada, bo 24 grudnia, czyli 2 miesiące temu, była zimowa sprzedaż, tak? Czyli był zimowy odcinek, kiedy sprzedawałem sobie oczywiście to. Skórka, rurka, jak to idealnie wypada, co? No, no kurde, no. Aż ja w szoku jestem, no ale fajnie, fajnie. Dobra, podjeżdżamy sobie, o, proszę bardzo, na te pole. Pole o, nawet jest odśnieżone. Troszeczkę przeze mnie. Nie, oczywiście nie przeze mnie, ale po prostu jak sobie siałem tutaj trawę modem oczywiście, bo nie chciało mi się. To oczywiście tak się po prostu stało, ale po prostu kupujemy sobie to pole. Miało być najpierw to dzierżawa, ale postanowiłem, że nie ma co brać dzierżawy, ponieważ no tak czy siak trzeba, będę chciał to kupić. A że akurat na łąkę ma całkiem spoko klimat ten, a tak czy siak potrzebna mi jest i to w tym momencie praktycznie, dlatego postanowiłem, że sobie tą łączkę kupimy. Czyli 27 tysięcy i pół, 27,5 tysiąca złotych zostaje wydane za teren i tutaj po prostu będzie nowa łączka, więc pewnie na wiosnę widzimy się tu pewnie, podejrzewam, że tutaj z sianokosami. No więc w sumie takim akcentem, kiedy, o proszę bardzo, jeszcze sobie damkę postawimy, to można nazwać to damką albo danką, no zależy kto co lubi. No proszę bardzo, tak sobie postawimy. Więc takim akcentem, kiedy sobie, proszę bardzo, o, czekajcie, wyłączę stręża. Takim akcentem, kiedy sobie po prostu kupiliśmy to pole i dameczka sobie tutaj po prostu stoi. Będziemy kończyć ten odcineczek, więc jeśli wam się to rzeczywiście spodobało, to strzelcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie mój kanał, było mi bardzo miło, gdybyście właśnie to zrobili. No i co? Do kolejnego odcinka. Na razie, trzymajcie się i cześć!